Cóż za piękne miejsce, moi kochani, nieprawdaż? Dzień dobry, drodzy widzowie, witam Was ponownie w kolejnym odcinku Mlecznej Drogi. Moi kochani, w tym miejscu, kiedy przybyłem tutaj po raz pierwszy 3 tygodnie temu, po prostu się zakochałem. Jest ono niesamowite. I wiecie co, najbardziej zaskakujące w tym wszystkim jest to, że wydawało mi się, że bardzo dobrze znam tutaj ten rejon Peak District, ponieważ jeżdżę tutaj zarówno zawodowo, ponieważ przyjeżdżam odebrać mleko od gospodarzy, jak i jeżdżę tutaj na motocyklu, przyjeżdżam tutaj również z rodziną, ze znajomymi, ale wiecie co? Jednak nie znam tego miejsca, ponieważ za każdym razem, kiedy tutaj przyjeżdżam, odkrywam nowe, piękne, ciekawe miejsce. Peak District jest niesamowity. Moi kochani, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak dojechać do tego miejsca. Zostawię Wam kod pocztowy w opisie pod filmem, także jeżeli mieszkacie w Wielkiej Brytanii i mielibyście ochotę odwiedzić to jakże przepiękne, spokojne miejsce, to ogromnie Wam polecam. A ja idę usiąść na ławeczkę i posłuchać tych ptaszków, baranów i troszeczkę się zrelaksować przed dalszą podróżą. Zapraszam na kolejny odcinek. Mleczna Droga. Ok, moi drodzy, zatrzymajmy się na chwilkę. Pierwsza wskazówka. Jadąc z Ashbourne w kierunku Leek trasą A52, zaraz za malutką wioską Mayfield, po prawej stronie zobaczycie ten cottage i musicie skręcić w tą malutką dróżkę w prawo. Jadąc sobie, moi kochani, prosto tą jakże malowniczą, piękną wiejską dróżką, dojedziecie do tak zwanego cattle grid, czyli takiej przeszkody dla bydła. Spójrzcie na te piękne zwierzaczki, one tak patrzą i myślą sobie, co te człowieki znowu tutaj kombinują. Dlaczego nam zakłócają nasz spokój? <laughs> Piękniutkie są, prawda? O, popatrzcie, jaka odważna. No chodź. No chodź do mnie, chodź. <laughs> Chyba zrezygnowała. Do tego właśnie miejsca, które nie tylko jest przeszkodą dla bydła, ale również dla pozostałych zwierząt hodowlanych. Później będziecie jechać nadal tą drogą prosto, aż dojedziecie do takiego skrzyżowania w kształcie litery T, które Anglicy nazywają T-junction. A po lewej stronie koniecznie spójrzcie, zobaczycie taki przepiękny hol, który zresztą za chwileczkę Wam pokażę. O, i właśnie tutaj po lewej stronie widzicie ten dworek wraz z kościółkiem, który niestety jest własnością prywatną. A co za tym idzie, nie będę w stanie tam podjechać, aby Wam to pokazać z bliska. Kurczę, moi drodzy widzowie, zrobiło się tak ciepło, że czas otworzyć wentylatory. <laughs> Naprawdę, pogoda jest mega fajna. Słuchajcie, coś Wam opowiem. Moi drodzy, jak już miniecie sobie ten pałacyk z kościółkiem, który przed chwileczką widzieliście po lewej stronie, to będziecie po prawej stronie mieli taką polną drogę wiodącą do farmy. To jest farma, na którą ja, proszę Państwa, kiedyś często, gęsto przyjeżdżałem, ponieważ ona należała do naszej firmy i myśmy tutaj zabierali mleczko od rolnika.
Pewnej niedzieli, to było bardzo wcześnie rano, gdzieś między 4 a 5 rano, tak myślę, przyjechałem troszeczkę za wcześnie i wiedziałem, że rolnik jeszcze nie będzie gotowy, więc nie chciałem mu przeszkadzać tam w jego obejściu, więc zaparkowałem sobie na tej drodze. Był piękny poranek, słuchajcie, ptaszki pięknie śpiewały, tak jak dziś wcześnie rano, to było lato, pamiętam doskonale, przepiękny dzień. I nagle w lusterku patrzę, jedzie jakiś taki zdezelowany biały van. Myślę sobie, kurczę, co ten koleś tu robi o tej porze, pewnie się zgubił. Wysiadam z samochodu, podchodzę do niego, mówię, słucham kolego, mówię, to chyba się zgubiłeś, nie? A on mówi, ty wiesz co, mówi, kurde, chyba tak, mówi, bo ja mam dzisiaj zajęcia z wychowania fizycznego z uczniami ze szkoły podstawowej, mówię, szukam tej podstawówki. Tak myślę, no stary, mówi, tutaj nie ma żadnej podstawówki, to jest droga, która prowadzi już na farmę i tam dalej nic nie ma, tam już tylko są pola, nie? Jeżeli chodzi o szkołę podstawową, to musisz wrócić, musisz pojechać do wsi. A, mówi, no tak, no tak, taki był troszeczkę, słuchajcie, wiecie, zakłopotany, mówi, dobra, mówi, okej, mówi, dzięki, zawrócił i pojechał. I do mnie jeszcze nic nie dotarło. Niedziela rano, wjeżdżam do gospodarstwa i opowiadam o tej całej sytuacji farmerowi, a on mówi, stary, mówi, to nie był żaden nauczyciel, to są cyganie, mówi, oni przyjeżdżają na odprzajkę, patrzą co jak, co mogą ukraść, a potem w nocy przychodzą i kradną. Także w perfekcyjny sposób dałem mu znać, co jest dalej, już nawet nie musiał się fatygować tam jeździć, obczajać, bo doskonale wiedział, także no cóż, zdarza się. <laughs> Dobra, moi kochani, jedziemy dalej. No, to jedziemy dalej sobie tą dróżką prosto, aż dojedziemy do skrzyżowania, przed którym po lewej stronie będzie B&B, czyli Bed and Breakfast. I kiedy już dojedziecie do tego skrzyżowania, to na nim musicie skręcić w prawo. Tam, gdzie jest ten niebieski znak z przekreśloną ciężarówką. To są moje ulubione drogi, kochani. Zawsze sprawdzam, czy da się tamtędy przejechać ciężarowym. Ale zanim skręcicie tam w prawo, to polecam Wam najpierw skręcić w lewo, w ten single track, ponieważ tam jest fajny kościółek, widzicie go? Chodźcie, podjedziemy tam razem. No jesteśmy, moi drodzy, pod kościółkiem, także chodźcie, pójdziemy zobaczyć tam razem, bo ja uwielbiam tego rodzaju budynki i mam nadzieję, że Państwu również się spodoba. Chodźcie. Jak widzimy, tutaj jest public footpath, czyli ścieżka taka publiczna. Każdy może sobie tutaj pospacerować i nikt na nikogo nie będzie krzyczał. <laughs> Chodźmy do środka.
Kiedyś już o tym, moi drodzy, wspominałem. Wydawałoby się, że dziś ludzie żyją długo dzięki postępowi medycyny, ale popatrzcie na nagrobki. Kiedyś ludzie naprawdę żyli bardzo długo. Tutaj na przykład osoba, która zmarła w wieku 75 lat. Zaraz obok kolejny nagrobek. Zobaczcie, 77 lat. Kolejny. Joseph Robotham zmarł w wieku 75 lat. Sarah Robotham, 72 lata. Ale jest cudownie. Cisza, spokój, tylko słychać te przepięknie ćwierkające ptaszki. Ja mam nadzieję, że Państwo również je słyszycie. A tam piękny dom. Kurczę, chciałbym mieć takie sąsiedztwo. Bardzo spokojne. <laughs> Dobra, chodźmy dalej, jedziemy. I dotarliśmy, to właśnie to miejsce. Przepiękny widok na dolinę. Jest tutaj parking, są ławeczki, na których można usiąść i pokontemplować. Mogę Wam zagwarantować, że jeśli przyjedziecie tutaj w ciągu tygodnia, to zaznacie tutaj dużo ciszy i dużo spokoju. Gorzej w weekendy. No dobra, idę na chwilę usiąść. Kurczę, miałem usiąść i zrelaksować, ale ja nie potrafię na dupie dłużej usiedzieć. <laughs> Słuchajcie, z tego miejsca możecie dojechać, bo my generalnie jesteśmy w pobliżu Dovedale. I tak jak mówię, ja tu byłem już dziesiątki razy, jak nie więcej, ale zawsze jeździłem tam na drugą stronę. Natomiast to miejsce odkryłem, tak jak powiedziałem Wam wcześniej, na wstępie tego filmu, zupełnie przypadkowo, ostatnio jak byliśmy za Jake'em i z Markiem na motocyklach. I powiem Wam, że jak pojedziecie dalej sobie tą drogą, zaraz Wam pokażę, to dojedziecie właśnie do Dovedale i tam również jest pięknie, także zostańcie jeszcze chwilkę ze mną, troszkę sobie pośmigamy. No i dotarliśmy. Przepiękna, maleńka miejscowość, zaledwie kilka domów, ale pięknych. I to tyle, moi kochani, w dzisiejszym odcinku Mlecznej Drogi. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Słuchajcie, tak szczerze mówiąc, ja sobie troszeczkę ostatnio eksperymentuję z tym YouTube'em. Wrzucam różne odcinki i czekam na Wasze komentarze. Napiszcie mi, czy taki na przykład odcinek Wam się podoba, czy chcielibyście zobaczyć więcej takich fajnych trasek, więcej takich pięknych miejsc, które odwiedzam sam bądź z moimi kolegami.
Moi kochani, tak jak powiedziałem, eksperymentuję z kanałem i już niebawem pojawi się kolejny za tydzień odcinek i to będzie taki cykl odcinków, mam nadzieję, że tak mi się uda, z osobami, które są powyżej 70 roku życia i jeżdżą wciąż na motocyklach. Niesamowicie, mam nadzieję, motywujący odcinek dla tych wszystkich, którzy myślą, że już mają 70 lat i na wszystko jest za późno. Moi drodzy, nigdy nie jest za późno, obojętnie ile macie lat i pamiętajcie, jak to mówią? Age is just a number, czyli wiek to tylko cyfra. Dobra, moi kochani, ja się z Wami żegnam. Popatrzcie sobie jeszcze ostatni raz, jak pięknie. Jesteśmy w Dovedale. Tam stoi moja maszynka. Spadam. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku Mlecznej Drogi.